Mamy lipiec i wakacje. Co prawda nie każdy ma urlop, nie każdy ma wakacje, ale każdego w mieście obowiązuje wakacyjny rozkład jazdy komunikacji miejskiej. A co za tym idzie, tych kursów jest trochę mniej. W jaki sposób Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne będzie rekompensować te pewne niedogodności pasażerom?
Rzeczywiście można powiedzieć, że w taki dosyć poważny sposób zrekompensujemy te niedogodności, bo dzięki temu, że tych kursów jest troszeczkę mniej, to my możemy na ulicę Krakowa wysłać tylko i wyłącznie tramwaje z niską podłogą i niemal wszystkie tramwaje z klimatyzacją. Mówię niemal wszystkie, no bo trzeba pamiętać, że w naszej flocie są wagony NGT-6, to są wagony Bombardiera kupowane już niemal 25 lat temu. One fabrycznie nie były wyposażone w klimatyzację, pomimo tego, że są niskopodłogowe i mają nowoczesny wygląd. I często ludzie właśnie wydaje im się, że to są wagony z klimatyzacją. Może jej nie być. Natomiast staramy się oczywiście, żeby te wagony, które tej klimatyzacji jeszcze nie mają, zostawały na zajezdni, a wysyłamy na linię te, które już klimatyzację mają zamontowaną, bo w tych wagonach taką klimatyzację już od 2020 roku systematycznie montujemy i planujemy, że we wszystkich wagonach NGT-6 ona się pojawi do końca przyszłego roku.
To jest bardzo dobra wiadomość, że możemy latem korzystać z niskopodłogowych wagonów, dlatego że one są niezwykle wygodne dla każdego. Ale teraz powiedzmy, jak rozpoznać, czy wagon, do którego wchodzę, jest klimatyzowany, czy nie, żeby uniknąć niepotrzebnego otwierania okien.
I to jest rzeczywiście bardzo ważny temat, bo klimatyzacja będzie działać efektywnie tylko wtedy w takim tramwaju czy w autobusie, jeżeli będą wszystkie okna zamknięte. Trzeba też pamiętać o tym, że przecież tramwaje czy autobusy, one bardzo często się zatrzymują na przystankach i już po prostu otwierając drzwi, jednak doprowadzają do tego, że jest wymiana z ciepłym powietrzem. Więc jak otworzymy okno, no to efektywność tej klimatyzacji będzie znacząco mniejsza. Generalnie my, jeżeli mamy już prognozę pogody, gdzie jest zapowiedź wysokiej temperatury, to już od samego rana w tramwajach i w autobusach jest dyspozycja dyspozytorów ruchu do wszystkich prowadzących, żeby włączyć klimatyzację. To nie dotyczy tych najnowocześniejszych naszych pojazdów, takich tramwajów jak Lajkonik, Krakowiak czy wagon NGT-8 Bombardiera. Tam za funkcjonowanie klimatyzacji w tramwaju odpowiada system komputerowy i to on decyduje, kiedy klimatyzacja ma się włączyć, kiedy ma działać mocniej albo słabiej, tak żeby w środku była optymalna temperatura dla pasażerów, czyli niższa o co najmniej 3-5 stopni od tej, która jest na zewnątrz.
To jeszcze taki Taki sygnał, taka informacja, jak rozpoznać, czy wagon, do którego wsiadłam, ma klimatyzację, czy jej nie ma.
Na pewno na oknach znajdziemy śnieżynki, na pewno pojawi się także na monitorze, na pasku informacja, że wagon jest klimatyzowany i prosimy o zamknięcie okien i naprawdę warto się do tego stosować.
Jest jeszcze jedna bardzo dobra wiadomość dla pasażerów, bo wkrótce, no tak można powiedzieć, wszystkie pojazdy komunikacji miejskiej będą niskopodłogowe i wyposażone w klimatyzację.
Tak, to prawda i gdybyśmy zapytali pasażerów, jakie mają największe oczekiwanie w stosunku do tramwajów, autobusów, którymi podróżują, to na pewno na pierwszym miejscu będzie właśnie niska podłoga, a na drugim klimatyzacja. I to jest nasz cel, żeby naprawdę tak było. Jeżeli chodzi o autobusy, no to tutaj temat mamy już załatwiony. Od 2018 roku wszystkie autobusy są i niskopodłogowe, i klimatyzowane. Wymiana floty tramwajowej jest znacznie droższa, więc trwa dłużej, ale wszystko wskazuje na to, że już za niedługo uda nam się wycofać wszystkie tramwaje bez niskiej podłogi, bez klimatyzacji. Trwa właśnie przetarg, gdzie chcemy kupić do 90 nowych tramwajów. Po dostawach tych wagonów wycofujemy wszystkie wysokopodłogowe tramwaje bez klimatyzacji.
Dziękuję bardzo i tą dobrą informacją kończymy i oczywiście zachęcamy do korzystania komunikacji miejskiej w Krakowie.